Gaudi rozpoczął pracę nad Sagradą Familią w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Projektu do dziś nie ukończono, a mimo wszystko Sagrada Familia uznawana jest za sukces. I biorąc pod uwagę tę właśnie statystykę, jestem spokojny o ocenę naszego programu, bo my wciąż poszukujemy pierwszej polskiej programistki lub programisty sto K. Jak nam pójdzie? Na pewno pójdzie nam bardzo dobrze, a jak nie, to zrobimy pivot projektu i będziemy poszukiwali czegoś prostszego, na przykład uczciwego polityka. W naszej grze dziś zagrają drużyna niebieskich, Strumień Bitów z Atlantydy w składzie Krzysztof i Michał.
Tak jest.
Można się przedstawić.
Witamy, cześć.
Michał.
Krzysiek, Strumień bitów z Atlantydy.
Nieźle wam poszło.
Tak jest.
Rozumiem, że nie robicie w kreatywności.
W kreatywności?
Raczej w, zdarza się, tak, kreatywne.
Bywa. Bywa.
Wrócę do was później. A po prawej stronie Coffee Break w składzie Paweł i Justyna.
Dobrze.
Tak jest, to my.
Co za entuzjazm dzisiaj wśród naszych uczestników. Nie wiem, czy będę w stanie go przyjąć przez cały program. Po co tu przyszliśmy? Zapewne nie dla pieniędzy, a po prostu dla rozrywki, ale gdyby pieniądze wam się przydały, to dzielą was od głównej nagrody, dzieli was dziesięć pytań. Trzeba na nie prawidłowo odpowiedzieć. Uważam, że jest to proste zadanie. Pierwsze siedem prawidłowych odpowiedzi pozwoli wam pozbyć się drużyny przeciwnej. Możliwe, że w ogóle nie będziecie musieli korzystać z tak drastycznych metod, bo drużyny przeciwne mają w zwyczaju eliminować się same.
Mhm.
Przez siedem pytań możecie korzystać z kaczuszek, one sobie tutaj dryfują, to są wasze koła ratunkowe. Dwie losowe kaczuszki dla was, sami sobie losujecie, żadnych zwrotów.
Mhm.
Co się stanie, gdy źle odpowiecie na pytanie? Zabijacie jedną osobę w drużynie i zostajecie sami. Ale u nas śmierć nie jest permanentna, dlatego że jeżeli jakimś cudem ktoś z was, pomimo straty połowy ekipy, dojdzie do rundy finałowej, to można sobie spokojnie ożywić, zrespawnować partnera, partnerkę. W rundzie finałowej nie ma kół ratunkowych, nie można się mylić, to znaczy można, ale wtedy odpadacie.
A koła ratunkowe to jakieś niespodzianki, czy wiadomo, co tam może? W sensie, e, jaki jest potencjał kategorii koła ratunkowego?
To znaczy my wiemy, co to jest.
O.
Okej, my nie wiemy.
O, fajnie.
Tak.
Dobra.
Dobrze.
Ale wszystkie są jakieś takie wartościowe, czy, czy jest jakiś taki skup totalnie?
Zawsze dawaliśmy wartościowe koła ratunkowe. Nie rozumiem w ogóle, skąd ta insynuacja.
No bo, no.
To dobrze.
Nie ma z nami już Harshada, co pewnie jest dla was wielkim rozczarowaniem, bo podobno
Mhm.
Mhm.
nie podpowiadał.
Podobno.
Podpowiadał, tylko po prostu nikt nie potrafił zadać mu pytania. Ale cały hajs Harshada przeznaczyliśmy na dokumentację.
Yy, super.
Więc
Czytaliśmy, tak.
Czytaliśmy, tak.
czytaliście, tak?
Świetna.
No jasne, że tak.
Dobra, jakieś pytania?
Do dokumentacji? Nie.
Do czegokolwiek.
Nie, okej. To nie.
Nie.
W takim razie przejdźmy do rzeczy. Kategoria technologia Agile. Akronim W I P oznacza Work in Performance, B. Work in Progress, C. Waste in Process, czy też D. Work is Progressing. Odważnie.
No, B, nie? Szkoda czasu. Dobra.
B.
B.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Wspaniała odpowiedź, tak się zdobywa uznanie, pierwszy punkt i prowadzenie. Cóż za kultura z waszej strony.
Brawo.
Pół, pół sekundy. No już.
Umówiliśmy się na pewien element, jeżeli ktoś z nas zostanie sto K, to,
Będzie dobrze.
Czyli,
to mamy pewną umowę. Nie finansową, ale taką.
rozumiem, czyli właśnie publicznie przyznaliście się do złamania reguł. Przecież jest to w dokumentacji.
No ale czy to... Tak.
Żartowałem, nie ma. Więc w takim razie jeden zero, bez strat.
Okej, dobra. A, dobry jest.
Chciałbym szukać ten punkt.
Fantastycznie wam to idzie. Rozwiń skrót P D F. A. Portable Document Format. B. Printable Document File. C. Portative Document File, czy też D. Portative Document Format.
O, będzie D A. Portable. To jest... Albo printable. Printable, czyli B.
Printable document file.
Nie portable.
Portative. Nie, portative nie.
Bo jeszcze może być portable. Nie, to chyba nie.
C D odpada.
A, A, B.
Portable A B.
A to był P S.
Portable.
Przypominam ogólne zasady programu, trzeba prawidłowo odpowiadać.
Dobrze. Mhm.
To jest dobra wskazówka, cenna.
A, A, B, intuicja.
To co?
A.
Dobra. A.
To będzie A.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A.
No tak.
Będzie.
No tak.
No musi być.
No musi.
Bo nie printable.
Printable.
To trochę nie.
Jak sądzicie?
Ja nie wiem.
A raczej mają rację.
Mają rację? I to jest wspaniała wiadomość, macie rację, po jeden, rozgrywka wyrównana.
No łatwo, łatwo poszło.
Chciałbym, żeby ktoś w końcu wygrał to sto K.
Super.
Dobrze, dobrze.
Serio, w sensie dobrze wam życzę.
No my też byśmy chcieli.
Dobrze.
Ja już się czuję jak specjalista. Już jedną odpowiedź to już jest naprawdę. Bałem się, że...
Spoko, macie progi wejścia do branży I T.
Bałem się, że żadnej nie będzie.
No to jest właśnie, ja też się, no.
To, no, a tak jedna.
Już teraz już jest pełen luz. Zaczynamy teraz już, no.
Teraz już z górki, tak?
Tak, tak.
To już tak, lecimy.
Próg wejścia dziesięć procent to jest o dwadzieścia procent niżej niż na maturze.
Właśnie.
O.
No.
A chciałbym powiedzieć, że tam jest trzydzieści procent i cała Polska ma z tego bekę.
No.
Poza, ty, poza tymi, którzy oczywiście nie zdają, co udaje
No tak.
No, ale to nie pierwszy raz ktoś będzie miał bekę, nie?
się osiągnąć.
Bo, no.
Pewnie nie, ale pierwszy raz z was.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Więc
<laughs>
Też pewnie nie.
też pewnie nie.
Pewnie.
Ale nam się humor wyostrza, bardzo mi się to podoba.
Figury jakiego koloru nie ma w logo firmy Microsoft? A. Różowy, B. Czerwony, C. Zielony czy D. Niebieski?
Mm. Odważnie, no. Cześć, Microsoft.
Odważnie.
Różowego nie ma.
Figury.
Nie ma różowego.
Figury jakiego koloru? Nie? Aha, bo tam są te takie...
Bo jest taki...
Czerwony jest.
Czerwony jest, niebieski jest.
Różowy. Różowego nie ma. No gdzie różowy na Microsoftie?
Właśnie może być też, no. To A. <clears throat> Jesteśmy pewni, że to A.
Mhm.
Tak, jesteśmy...
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A.
Jako specjaliści jesteśmy pewni, że to A.
No tak, musi być.
No bo gdzie różowy? No nie.
Może być błąd w pytaniu jeszcze też.
Spójrz. Patrz na...
Jaki błąd w pytaniu? W ogóle co to są za insynuacje? Najpierw, że koło ratunkowe bezużyteczne, potem, że błędy w pytaniu.
Ciekawe.
Czy wy w ogóle widzieliście ten program? To nie są milionerzy. Naprawdę.
Hmm.
A, no tak.
Każdy z kwadracików w logo oznacza jedną usługę. Blue oznacza Windowsa. Co ciekawe, od blue screena.
Mhm.
Red oznacza Office'a. Green oznacza Xboxa. I Bing jest oznaczony kolorem żółtym. Różowego tam nie ma. Brawo.
Mhm. Tak, możemy, możemy też tak zrobić.
Pamięć taka, a pytał, a pytał, czy kreatywni, nie?
No,
Patrz, no.
Dokładnie.
ale
A
Może tak.
kolory to jest esencja kreatywności.
pamiętali, a pamiętali, a pamiętali, pamiętali.
Ale z drugiej strony to mogła być wasza strategia. Po prostu na początku nie odkryliście wszystkich kart
No.
Tak.
i dzięki temu jest dwa jeden.
To prawda.
No, no mogła
Nie stra...
Mogło tak być.
taka być, no mogła, no mogła.
Mogło tak.
Koledzy myślą o strategii, a ja czytam kolejne pytanie. Technologia C S S. Jak przypiszesz czerwony kolor dla tekstu w C S S-ie? Opcje na ekranie.
O.
Dobrze.
No to już?
C.
Yy, co? Tak.
C.
No. Mamy odpowiadać, tak?
Jesteś pewien? Bo mi tu się...
Nie, no jestem pewien, bo jesteś...
Znacie odpowiedź na to pytanie?
Nie.
A myśmy zaznaczyli? Zaznaczyliśmy, nie?
To, to, to nie jest ekran dotykowy. To znaczy jest, ale jego dotykanie nic nie daje.
Jest. Aha, a nie idzie nam czas właśnie?
Musicie powiedzieć, która odpowiedź.
A.
Która odpowiedź?
Tak.
To dobrze, bo wiemy, która to C.
To jeszcze powiedzcie.
C.
No, C.
C.
Tak.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi C.
Chociaż może być tekst kolor.
Nie, chyba nie, chyba kolor.
Nie, pek.
Chyba kolor. Kiedyś to robiłem dawno.
Dawno nie, dawno nie.
Macie wątpliwości, ale macie też prawidłową odpowiedź.
Nie pamiętam.
trzy do jednego.
To dobrze.
trzy do jednego.
Mm, pięknie.
Dobrze.
No dobrze, jakieś prostsze te pytania teraz.
Chciałbym powiedzieć, że to nie jest przerwa na kawę, trzeba grać.
Serio?
Mm.
O, myślałam, że w pracy jesteśmy, sorry.
A to nie jest próba, tak?
To nie jest próba, tak. Oni się zorientowali, że to nie jest próba, teraz już będą grali.
A, okej.
Ciekawostki. Kto stworzył Wikipedię? James Bravo, Tom Bravo, James Wales czy też Dennis Bravo?
A jesteś pewien, bo ja nie.
Nie, nie jest.
Ja nie wiem w ogóle.
Płaciłem, płaciłem do, do Donate'a kiedyś, ale nie pamiętam komu.
Jak się nie zgłosimy, to oni muszą odpowiedzieć.
Dlaczego?
No takie są zasady. Tu piszę.
Czerwoni zyskujecie to pytanie.
Bierzemy koło? Już chyba nie ma nad czym zastanawiać, nie?
Bierzemy, tak.
To my bierzemy koło.
Macie kaczuszki, no to proszę sobie wyłowić.
No, super.
Żeby nie było, że ja źle łowię. Tak będzie na mnie pewnie, poproszę kaczuszkę.
O, dobrze.
Wasza kaczuszka to oddanie pytania przeciwnej drużynie. Czy chcecie z niej skorzystać?
Tak jest.
Tak.
Tak?
A wy nie możecie z niej nie skorzystać, w związku z czym musicie przyjąć, tak.
Czyli musimy przyjąć. Dobrze, to przyjmujemy.
No.
Bo to jest...
No to C.
Tak?
No.
No ja całkowicie nie wiem, więc jakby...
Dlatego będzie C na pewno.
Także, no, czas nam płynie.
Trochę. Nie no, C, no. Bo te trzy inne źle wyglądają.
No to C. C.
Trzy inne źle wyglądają, czyli C.
Mhm.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi C.
No, to będzie dobrze, tu mamy cztery.
Tak?
Tak.
Pseudonim pana, który założył Wikipedię, to Jimbo, a nazywał się James Wales.
O.
Brawo.
No proszę.
O.
To dobre punkciki są.
Pięknie.
Nie chcę was pospieszać, chyba że to jest wasza strategia, że najpierw tracicie wszystkie kaczki jednego y, członka drużyny i w ten sposób będziecie gonić, żeby było bardziej efektownie.
No to chyba o to chodzi, nie? Ma być ciekawie?
Ma być ciekawie.
No.
Tak.
No chyba, że nie pyknie, no to nie będzie.
Kolejne pytanie, technologia. Na jakim języku oparty jest serwis Facebook? A. Pascal, B. Ruby, C. P H P, czy też D. Java?
O nie, stary. No dobra.
Mhm.
Dobra, spróbuj.
Jak dla mnie easy money.
Wydaje mi się, że C. Strzelałabym C.
To zróbmy to. No.
No to C.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi C, czyli P H P. Jak wam się wydaje, tak na pewno, czy raczej mniej więcej?
To może, może by tak dawno zrobiony, że jeszcze w P H P
Tak raczej mniej więcej.
Tak raczej mniej więcej.
trzymają, tak? Legacy?
Czy ja wam przeszkadzam?
Nie.
Bynajmniej. Nie.
Przepraszam.
Cały czas słuchamy tutaj.
Niebywałe. Przyjdziesz z mamą. Facebook został napisany w języku P H P.
Jeden, dwa, cztery, pięć, sześć.
Dla mnie pytanie jest łatwe, ale obawiam się, że jestem odosobniony.
Mhm.
Od czego pochodzi nazwa Samsung? A. Trzy gwiazdy, B. Mentor, C. Niebo, D. Słońce.
Weźmiemy tylko muza.
To nie nasze.
Niebiescy, przejmujecie to pytanie?
Przejmujemy.
Hmm.
Chyba musimy, tak?
Tak.
Ja daję B.
Um, to co, bierzemy kaczkę może, nie?
Albo B.
Albo kaczkę.
Albo kaczkę.
Albo kaczkę. Weźmiemy kaczkę, nie?
Co kaczkę?
Żeby sobie...
Łowcie kaczki.
Dobra.
No to dobra. A którą weźmiesz?
Czas się zaczyna.
Weź tą przewróconą. Albo nie wiem, no.
No to on z głową do góry.
Lucky shot. Nie tracicie punktów, to oznacza, że jeżeli nie traficie, no to nie tracicie punktów, ale jeżeli nie traficie, to też nie zyskujecie.
A to B. A, nie zyskujemy?
Nie zysk...
No jak?
No, możecie strzelić bez zagrożenia życia.
Jeżeli... Mhm. Okej.
Tak, ale zdobyć jak trafimy.
Możemy zdobyć?
Ale jeżeli nie traficie, to i tak nie wygrywacie.
A, okej, tak, tak, tak. No to B.
Okej. No ma to sens, nie? Um, całkiem ciekawa zasada. I taka sensowna.
Taka, taka, taka ciekawostka.
B.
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 Mentor.
Tak.
Mhm.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Mentor. Jak już wspomniałem, pytanie było dla mnie łatwe, ale być może nie każdy z Was w zeszłym tygodniu prowadził szkolenie dla Samsunga. I jakbyście to zrobili, a że tego nie zrobiliście, to nie wiedzieliście, bo Samsung to trzy gwiazdy.
A, ale nie tracimy punktu.
Mm. Dobra.
Ale nic, niczego nie traficie.
Ale nie tracimy życia.
Co?
Samsung.
Nie, ale łatwo się... No, ja myślałem o tych trzech gwiazdach, bo tak...
Ja już nie.
No.
Hey, quiet!
Słucham?
To my słuchamy.
<laughs> Jak, na, jak, jak w szkole na lekcji, nie? <laughs> Wiesz, nagle
Po, powiedzcie na głos, to się wszyscy pośmiejemy.
Nie, że dwuczłonowy Samsung, można się było domyślić.
Samsung.
Tak.
Można się było domyślić, a nie mentor, no.
No, no źle zrobiliśmy po prostu.
Źle zaakcentowałem.
Dobrze było. Dobrze.
Samsung. Prowadziłeś szkolenie dla Samsunga? Ty?
Ja nie wyglądam, nie?
No nie, właśnie.
<laughs> No właśnie. No ale jak widać po nas wszystkich w tym y, studiu wygląd niekoniecznie zwiastuje inteligencję.
Ale z czego?
<laughs> To tak.
Z dykcji? Z czego? Z czego było szkolenie?
Z dykcji, tak.
Okej. Dobra, rozkręcamy się powoli.
Tak jest, widzę. Myślę, że powinniście trochę przyhamować. Kategoria technologie.
No.
Która z poniższych technologii nie była obecna w Web jeden zero? A. Flash, B. H T M L, C. P H P, czy też D. Ajax.
Ajax.
Pierwszym, który wspomniałem, nie była w Web jeden, no H T M L na pewno był, P H P był, teraz Flash i Ajax.
No, no, albo Flash, albo Ajax, no. Ajax javascriptowy to jest, wiesz, no, to było bardzo szybko, nie?
A mm, raczej
Tylko to, co z tym Flashem dziadowskim, ja go nie pamiętam.
co z tym Flashem? Bo on był taki, wiesz, on
Mhm.
Ja go nigdy nie, nie lubiłem go nigdy, nie?
był taki ActiveX, nie? Taki w sensie <clears throat> na pewno te odpadają,
To też okrutny staroć był, no ale to D damy.
której nie było.
Której nie było, tak.
Której nie było w jeden zero, czyli
Tak.
Nie było w jednym Ajax.
musi być, musi być nowsze niż, niż...
Też bym powiedział, że Ajax. To było takie przemyślane już trochę, nie?
Dobra, szkoda czasu, dawaj D. No.
Dobra, Ajax. Flash to takie obrazki tam ten.
D. Jesteśmy pewni, że to odpowiedź D.
Tak, jesteśmy pewni, nawet jak nie jest, to jesteśmy pewni, że...
To, że jest błąd w pytaniu, tak?
że jest...
Czyli jesteście jak y, Typowi pracownicy korporacji, że nie wiecie, co robicie, ale robicie to na pełnej
Tak.
O,
kurwie.
Na pewno jest dobrze, tak.
dokładnie, dokładnie. Release, releasujemy i lecimy.
Release. No dobra. D. Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi D.
No to jest dobrze, no.
No.
To jest dobrze.
Era Web jeden zero trwała od osiemdziesiątego dziewiątego do około dwa tysiące piątego roku.
Mm.
Mm, no.
W tak szerokim przedziale Ajax się nie zmieścił. Brawo.
To dobrze.
No,
No, to dobrze.
pięć do dwóch.
Ile tych punktów mamy?
pięć do dwóch.
pięć.
Pięć.
Od produkcji czego rozpoczęła swoją działalność firma Android? A. Systemów operacyjnych na smartfony. B. Kodeków filmowych. C. Systemów na M P trzy. Czy też D. Systemów na aparaty cyfrowe.
Nie wchodziłbym w to na razie.
Przerwa na kawę na musiku. Można powiedzieć przymusowa przerwa na kawę.
Czyli to?
Masz pomysł?
Nie, my się polubiliśmy bardzo. Co byś chciał, ty?
Nie, nie.
Z kim? A to nie potrwa długo, widzę.
Polubiliśmy się bardzo.
Dobra, lećmy z tym. A?
No to może być podchwytliwe.
A.
A raczej.
Czy kaczka? No to decyzja.
Teczka.
To kaczka, to kaczka.
Proszę łowić.
Ta, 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 ta. Proszę.
Dodatkowy czas na odpowiedź trzydzieści sekund. Gratuluję wyboru.
No, cudnie. To teraz możemy rozkminiać to trzydzieści sekund, czy...
Tak jest.
Czyli łącznie sześćdziesiąt.
No to tak, systemów operacyjnych jest oczywiste, ale prawdopodobnie podchwytliwe.
No.
Kodeki filmowe.
Dwa punkty i kaszka, wiesz.
Nie ma tu błędów w pytaniach.
Systemy na M P trzy, to znaczy
Przestańcie obarczać,
A skąd, a skąd wi- to wiadomo?
No właśnie.
że nie ma błędów.
No?
No, no, no tak.
Mamy doskonałych testerów.
Przecież błędy, ale błędy... No.
Harszat sprawdzał.
Harszat.
Tylko menedżerowie tak mówią, nie?
O, Harszat.
cyfrowa.
W sumie.
Czy zaznaczamy do smartfonu?
Ja bym poszła w to A, bo to tak to będzie taka kombinacja już bardzo, nie?
Dobra. Tak.
Tak. No to A.
A. Systemów operacyjnych na smartfony.
Tak wybieram.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A.
Chyba że ten podchwytliwe, że zaczęli tylko od tego.
Przypominam, pytanie brzmiało:
Po prostu zawsze robili to samo.
czy mam was rozsadzić? Skąd to w ogóle bierzemy?
Kurczę.
Od produkcji czego rozpoczęła swoją działalność firma Android?
Gdzie D?
Pytanie nie brzmiało, czym obecnie zajmuje się firma Android.
No ale mogło być też, że od zawsze
Mm, pechowo.
No, wymyśliliśmy, że to mogło być bardzo podchwytliwe pytanie.
robi to samo, no. No. Tak, takie dwupoziomowo, tak, no.
Mogło tak być. I wiecie, nadmiar myślenia nie zawsze popłaca.
To jest poprawne.
W tym przypadku na przykład nie, od systemów na aparaty cyfrowe.
Mhm.
Ale, ale Dzięki temu będzie wam teraz lżej. Kto odpada?
No, tak.
Tak jest. Koleżanka zostaje.
Tak. <laughs> Myślałem, że powiesz, koleżanka idzie. Tak jest.
Dzięki.
Dzięki.
Dobrze.
Dzięki.
Brawo.
Nie, on tu jeszcze wróci. To...
Może tak być.
Nie czytaliście zasad?
Ty, ja to źle wyśmiałem.
Dobra, kategoria liczby i daty. Moim zdaniem jest to proste pytanie, no ale może dlatego, że widzę odpowiedź. Kiedy na rynku pojawił się Windows X P? A. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, B. W dwa tysiące pierwszym, C. W dwa tysiące trzecim, czy też D. W dwa tysiące piątym.
Na stół.
Zdaje się, że wyeliminowałem wam ekipę. Chyba, nie wiem, jeszcze nie mówię nie.
Jeszcze nie odpowiedzieli. No. Ła.
No dosyć brawurowo, nie?
Brawurowo.
Brawurowo w sensie w przycisk.
Ale to, ale to dobrze, no
Tak.
<laughs> To brawo za odwagę ogólnie.
jak...
Nie wiem, co robię, ale robię to bez wahania.
No.
Dobra, zaznaczmy dwa tysiące pierwszy.
Tak.
Tak.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B w dwa tysiące pierwszym.
Hmm.
To gramy dalej.
I wyławiasz tę nadzieję niczym rybę ze śniardwy. To jest prawidłowa odpowiedź. Nieźle. Kto jako pierwszy użył terminu Web dwa zero? A. Elon Musk, B. Bill Gates, C. Darcy DiNucci, czy też D. Satoshi Nakamoto.
No pewnie będziemy musieli, nie?
Bierzemy kaczkę chyba, nie? My musimy, tak?
Jesteście na musiku, tak, ale macie jeszcze siedem sekund.
Jesteśmy na musiku.
Czas jest cenny, wbrew pozorom on się może przydać.
Elon Musk na pewno nie.
No, no właśnie, co to może być zmienione, nie?
Teraz dopiero się liczy wasz czas.
To co? Kaczucha chyba, nie?
No dawaj, szybko.
Bierzemy kaczuchę. Teraz czas się zatrzymuje. Zobacz.
A weź dobrą też taką.
Dobra. A chcesz teraz, może ty chcesz kaczkę? Nie?
Nie.
Wymiana pytania.
O, super.
No. No, na trudniejsze.
Czy chcecie, chcecie skorzystać z tego, z tej kaczki?
A jak nie skorzystamy, to ona przepada?
To macie...
Czy możemy sobie skorzystać z
Tak.
A to,
nas za
Nie.
to skorzystajmy.
chwilę? To skorzystajmy.
Kaczki są jednorazowe.
Skorzystajmy.
I bardzo szybko tracą termin przydatności do spożycia.
Weź, no.
Dobra, to dostaniemy trudniejsze teraz.
Dobra.
Poproszę o wymianę pytania na trudniejsze. Historia I T. Twórcą języka C jest Bill Gates, Dennis Ritchie, już się nie musicie zgłaszać,
Muszę nacisnąć?
Już nie musisz, wiesz?
Guido van Rossum, czy też John Backus.
To B jest. Odpowiedź B. To o, tak, na pewno być B.
Odpowiedź B? Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Jak sądzisz?
Sądzę, że Paweł by wiedział.
Dyplomatycznie.
C jest to strukturalny język programowania wysokiego poziomu stworzony przez
Ritchiego.
Briana Kernighana oraz Dennisa Ritchiego.
No.
Brawo.
No może.
Sześć. To ile jeszcze
sześć do trzech,
Tak.
trzeba zrobić tych?
kaczuszki wam służą.
Jeszcze cztery, tak?
A skąd przyjechaliście?
Z Wrocławia.
Z Wrocławia.
Z Wrocławia, oto kawałek.
Znaczy kolega z Atlantydy właśnie, tak.
Nie wiadomo, z Wrocławia.
Nie, w zasadzie to nie wiadomo.
Z Wrocławia.
To y, szkolenie dla Samsunga, ono było między innymi z poczucia humoru i na następny termin są jeszcze miejsca.
Okej,
Okej, dobra,
Dobra.
dobrze.
dobra.
A jako prowadzący mamy iść, czy nie?
Zapisz nas.
Na to już nie ma.
Nie ma, okej.
I w tym przypadku nigdy nie będzie.
Dobrze.
Kategoria zarządzanie projektami. Który z poniższych procesów lub metodologii wykorzystuje podejście czterofazowe? Inception, Elaboration, Construction and Translation. Transition. A. Agile, B. Waterfall, C. R U P, czy też D. T D D.
Inception, Elaboration, Construction, Transition. Jesteś pewien?
No proszę.
Już niewiele mam do stracenia.
No i tak by ci się licznik uruchomił. O czym z pewnością wiesz, bo było to w dokumentacji.
O, oczywiście.
To chyba nie istnieje taki coś.
Wy już teraz nie gracie.
Mhm. Zawsze możemy zmylić troszkę, nie?
Żona nie ma kaczek. Nie ma sobie też nie mamy kaczek. A, bo dwie wzięliśmy to.
Zaznaczmy A.
A?
No.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A. Proces iteracyjnego wytwarzania oprogramowania opracowany przez firmę Rational Software Corporation nosi nazwę R U P, Rational Unified Process. Ale dzielnie, dzielnie walczyłaś do końca. Dziękuję Ci za uczestnictwo.
Dzięki.
Dziękuję. I tak się dzielicie wygraną na koniec, w związku z czym
Nie.
No, coś, coś innego.
Nie, nie, coś innego.
Inny mamy deal.
Inny.
Ciekawszy.
jasne.
No.
No i co? Zostaliście we dwóch. Jedno pytanie do rundy gwarantowanej, która nic wam nie daje, bo dopiero kolejne
Okej.
Mhm.
A czemu nazywa się gwarantowana?
pytanie w rundzie gwarantowanej. Tak po prostu ją nazwaliśmy.
Okej, dobra.
Jesteście w I T dość długo.
Nie, no ja no, dlatego się nie dziwię.
Myślę, że tak.
No właśnie.
Powinniście wiedzieć, że nazwy nic nie znaczą.
Tak.
Tak.
No przez moment myślałem, że to już dziesięć ka, ale to jeszcze nie.
Nie. Ja też byłem rozczarowany, ale potem przypomniałem sobie, że to tak czy inaczej nie jest moje dziesięć ka.
Mhm.
Michale, Krzysztofie, jesteście na dobrej drodze lub po prostu na drodze do wygrania stu tysięcy złotych.
Mm.
Dzielą was cztery pytania. Myślę, że to atrakcyjna propozycja, a skoro jesteśmy przy liczbach i datach, to taka jest kolejna kategoria. W którym roku opublikowano język X M L?
Mm, no.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, w roku dwutysięcznym, w roku dwa tysiące szóstym, czy też w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym.
Tak na intuicję, nie? Trzeba powiedzieć.
No chyba gdzieś, wiesz, po staremu, nie? No, gdzieś
Przed X P. Bo musiał być przed. Musieli go opracować przed.
przed X P?
No tak, bo na X P już były takie interfejsy są.
Były soapowe interfejsy, czyli na pewno był opracowany. Pytanie, czy tak wcześnie?
Po powodzi. Musiał być po powodzi. Bo przed powodzią nikt nie robi języków. No, musimy dać D.
Na logikę.
No.
No jedno z dwojga, nie?
Po powodzi?
No. Tak, no. Tak. No, D. O, jesteśmy pewni, że to jest odpowiedź D.
D.
Tak.
Sprawdźmy to. Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi D w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym.
Czasami te, czasami te graniczne, te graniczne są czasami, kurde, tak jak
Nie wiem, to na intuicję tylko, bo to...
na intuicję, no.
No.
Nie wiem, jak to zapamiętaliście, ale udało wam się.
Dobrze.
Gratuluję.
No to no.
To jest prawidłowa odpowiedź.
Mówiłem, że rok po powodzi, no.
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 Jesteście w rundzie finałowej, nic jeszcze nie wygraliście, ale przynajmniej spokój.
Super. Ale w gwarantowale już jesteśmy.
I bez, bez strat w ludziach, to jest dobry wynik, to jest jeden z lepszych wyników.
No.
No we dwóch lepiej, no.
Lepiej.
Michał i Krzysztof, w żyłach których płynie strumień bitów z Atlantydy, z prędkością godnym, godnej wczesnej neostrady, dotarli do finału. Do rundy gwarantowanej, która to niczego nie gwarantuje, ale mogą sobie teraz odpowiedzieć na trzy pytania i każde z nich jest już premiowane. Doskonała wiadomość, czas was teraz nie obchodzi.
W sensie, że kasa, tak.
Tak.
Okej.
Odpowiadacie na pytanie? Dostajecie nagrodę, jeżeli odpowiedź będzie prawidłowa. W ogóle, jeżeli odpowiecie na pierwszą, na pierwsze pytanie, to właściwie możecie sobie spokojnie odpowiedzieć też na drugą, bo dycha jest gwarantowana.
Mhm. Mhm. Nazwa tego etapu zaczyna mieć sens, nie? Dopiero, tak naprawdę.
Tak, po jakimś czasie dobiega.
Mm. Właśnie.
Nie wiem, czy będziecie mocni w kolejnej kategorii. Kategoria nazywa się gry.
No, no.
Mm. No, zależy, nie?
Ale jak tak na was patrzę, to istnieje szansa, że tutaj wasz PESEL pozwoli wam na udzielenie prawidłowej odpowiedzi.
Zależy, które lata.
Okej.
Że jaki, że niby. No dobra.
Jaką grę uznaje się za pierwszą z prawdziwą wektorową grafiką komputerową? A. Pacmana, B. Space War, C. Adventure, czy też D. Computer Space.
Space Invader, Invaders to było to...
Czekaj. Pierwszą z prawdziwą wektorową grafiką komputerową.
A, to jest A, A i dycha bierze.
Space War Adventure. Adventure Computer Space.
No bo, bo to i to jest problematyczne, tak? Bo jest Space War taki, chodził taki,
Mhm.
<laughs> taki ASCII hipek.
Ale mógł być W sensie mógł być później?
Ale też pierwszy był, pierwszy był Pong, aha, Wektor, nie, no, nie, no dobra.
Czy, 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 czy... Space War.
Było.
Macie jakieś typy?
Tak. Ale nie ma w tych odpowiedziach. <laughs>
Na pewno jest na maksa popularna, najpopularniejsza, nie? Z takich, wiesz, jakbyś kogoś, jakbyś kogoś spytał z, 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 nawet spoza I T, to ten będzie znał, ten niekoniecznie, nie?
No może być w, może być w topa, nie? Tam A B. Mhm. Ja nie, z tymi, z tymi grami tak nie za bardzo właśnie.
Ale czy to jest, czy to jest wyznacznik, nie? Czy to jest, czy, czy, czy jakby popularność jest wyznacznikiem?
Byłem ostatnio w, no, byłem w Muzeum Konsol Starych, był Pac-Man.
Niekoniecznie. No, no.
A Space for Space Invaders byli, kurde, kiedyś, ale to, to nie wiem, to samo.
Weź.
Może nie mam takiej gry nawet.
No, bo to wrzuci, wiesz.
No to dajmy, albo takiej nie ma jakby.
Co?
Nie, no dla mnie tylko A może być.
No, intuicyjnie też dla mnie. A.
No to dawaj, mów. Niech będzie na ciebie.
Niech będzie na mnie.
No, no to mów A.
No dobrze, to bierzemy A.
A.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi A. Jak dokładnie rozumiecie koncept wektorowa?
A to dobra jest odpowiedź.
Wektorowa.
Mhm.
No, grafika wektorowa to jest...
No, można to różnie sobie odnieść.
Yy, to jest... Yy, no już za, zaczął, albo się zaczął znęcać, nie?
Czyli to zła odpowiedź będzie, nie? No nie, a nie. Nie, no to wektorówka, no.
<laughs> I, i teraz, i
Przecież nie mam powodu.
Nie, no wektorówka, no.
teraz mamy czas, więc...
Jesteś w stanie zapisać, aha, że ona była tam rysowana, to nie były bitmap, no.
Wiesz co, wektorowa, no to taka...
No znaczy to i tak zaznaczyliśmy, to i tak już tam, no.
No tam, co znaczy wektorowa?
No. B jest inna.
Pierwszą grą z prawdziwą wektorową grafiką komputerową
Aha.
Hmm.
był Space War.
No właśnie.
Aj.
Aj, to ja spadam.
Ale dotarliście do finału i honorowo nie chcieliście pieniędzy. Bardzo doceniam, bardzo doceniam, przez to nagrody wracają do prowadzącego. Więc bardzo mi się to podoba.
W porządku, to bardzo dobry teleturniej, no. Dla prowadzącego, tak.
Tak, też mi się tak podoba. Dla prowadzącego jest super.
No mało, mało braku.
Super, dziękuję wam bardzo.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
Do zobaczenia kiedyś. Dobrą wiadomością po tym odcinku jest to, że wiemy już, gdzie nie należy szukać pierwszego polskiego programisty sto K. Na pewno nie na Atlantydzie, ani tym bardziej nie na przerwie na kawę. Gdzie więc go znajdziemy? Gdzieś go znajdziemy. No.